Dzień dobry, witam Was serdecznie w Australii Oczami Asi. Bardzo dawno do Was nie mówiłam i piszecie mi, że mam to <laughs> zmienić, także zmieniam. I zanim zacznę, oczywiście jak zwykle, no już to chyba tradycja zaczyna być, mam na początku komunikat i chciałabym jeszcze raz podziękować Tomkowi i Grzegorzowi, którzy byli na wakacjach w Australii i odwiedzili mnie. Bardzo Wam, chłopcy, dziękuję. Chłopcy, panowie. Było fantastycznie, dużo się naśmiałam. I proszę pamiętać, że jeżeli jesteście w Australii, to zawsze mój dom jest dla wszystkich przyjezdnych otwarty. Proszę tylko o kontakt i umówimy się na spotkanie. Także panowie przywieźli mi, pokażę Wam niesamowity prezent. Już Nikusia, słyszę, coś tam <laughs> włożyła do środka. Jest ta niesamowita skrzynka z dekupażem i otwieramy i są tutaj pozdrowienia dla mnie, także bardzo dziękuję, Tomku, jestem wzruszona. Świetna skrzynka, ja wiem, że to robiła jakaś twoja koleżanka, jest to ręczna praca, to bardzo też tej koleżance dziękuję. Kochani, dzisiaj będzie odcinek o tym, jak wynająć apartament, dom. Kiedyś już był taki odcinek, ale on był taki bardziej powierzchowny, natomiast prosicie mnie o to, żebym dała taki film, więc jak najbardziej proszę bardzo, spełniam wasze prośby. Ja myślę, że ten odcinek również będzie ciekawy dla osób, które nie mają zamiaru przyjeżdżać do Australii, dlatego że wynajem jest kompletnie inny. Ja powiem tutaj o różnych rzeczach, które się znajdują w domu, jak to jest postrzegane, jak to się w ogóle, no takie różne tam tajemnice, <laughs> które różnią Australię od Polski, także może to też być ciekawe dla osób, które wcale nie mają ochoty tutaj przyjechać. Słuchajcie, przede wszystkim gdzie szukamy takich informacji, gdzie wynająć dom albo apartament? Szukamy na dwóch specjalnych stronach. Ja Wam podam linki do tych stron. Jeżeli szukacie pokoju do wynajęcia, to jest tańsza opcja gdzieś przy rodzinie. Wtedy szukacie to na Gumtree w Australii i to również taki link Wam podam do tej strony. Teraz jakie informacje są na stronach internetowych w Australii, jeżeli już wejdziecie sobie w link na przykład Real Estate, który Wam podam. Chodzi o to, żebyście zaznaczyli tam opcję, tam są dwie opcje, albo kupno, albo wynajem. Proszę zaznaczyć opcję wynajem. I teraz właśnie bardzo, myślę, że tutaj podam trochę ciekawostek. W Australii nie podaje się metrażu, w ogóle nie ma czegoś takiego jak metraż domu. Ja myślę, że większość Australijczyków w ogóle nie wie, ile metrów kwadratowych posiada ich dom. W Australii oznacza się metraż na podstawie ilości sypialni, na podstawie tego, ile miejsc macie w garażu, a ile łazienek posiada dom, czy ma specjalny pokój do oglądania telewizji, tak jak jest u nas, i czy ma biuro, tak jak jest u nas, dodatkowe, więc to jakby oczywiście daje Wam pogląd na to, jak duży może być ten dom. Także w ten sposób to się określa. Przepraszam, będę sobie tutaj zaglądała, ale jak zwykle się przygotowałam, więc mam tutaj różne, różne ciekawe informacje. Także również jeżeli szukacie nie tylko domu, ale apartamentu, dokładnie odbywa się to na tej samej zasadzie. I teraz jak wejdziecie na taką stronę internetową, postaram się Wam dać za chwilę jedno zdjęcie, jak to jest opisane, ten wynajem domu. Macie tam właśnie te wszystkie informacje, czyli ile sypialni, ile łazienek, czy jest basen, czy jest ogród, co się znajduje niedaleko tego domu, czyli jak daleko jest do szkoły, jakiej szkoły, jak daleko jest do przedszkola i do jakiego przedszkola, jak daleko macie do przystanku autobusowego i jak daleko macie sklepy. Czyli to wszystko powinno być w tych informacjach zawarte, jak również opis takiego domu albo apartamentu. Oczywiście również, czy jest klimatyzacja i podana jest cena. Może jeszcze wrócę. Czy jest klimatyzacja? Rodzaje klimatyzacji mogą być, tak jak my mamy centralne i to jest super, ponieważ można sobie ustawić na przykład, czy wyłączyć w jakimś pokoju klimatyzację, czy włączyć. Bardzo, bardzo fajne, bardzo mi się to podoba, ale również są takie klimatyzacje, które są wiszące. Bardziej takie punktowe. Oczywiście jak je się włącza, to one dają chłód na jedno pomieszczenie, ale wiadomo, że nie na inne. Bardzo często są wiatraki, a nie klimatyzacje i to też będzie zaznaczone w danej ofercie, także proszę dokładnie to wszystko czytać. Ja moim skromnym zdaniem uważam, że lepsza jest klimatyzacja od tych wiatraków i taka klimatyzacja centralna od tych powieszonych. Troszeczkę już sprawdziliśmy, mamy znajomych, którzy mają różnego typu klimatyzację, także myślę, że nasza faktycznie się sprawdza. W tych informacjach z tego zdjęcia, które widzicie, jest napisane, ile ten dom kosztuje. Proszę pamiętać, że cena jest zawsze podawana za tydzień. Podana jest również tak zwany bond. Bond to jest kaucja, która jest pobierana, to jest chyba normalne w Polsce również. Ona jest od 2 do 4 tygodni wynajmu, ceny wynajmu, tak to mniej więcej wygląda. My zawsze płaciliśmy 2 tygodnie. Jakby ten bond, czyli kaucja, jest 2 tygodnie ceny, którą wynajmujemy. I teraz zostaje Wam ona oddana wtedy, kiedy się wyprowadzacie i wszystko z domem będzie w porządku, czyli będzie w takim samym stanie, jak się wprowadziliście. Ten bond nie wpływa do kieszeni żadnego właściciela, chcę po angielsku, przepraszam, muszę się <laughs> zastanowić, właściciela ani żadnej agencji, tylko bond wpływa na specjalne konto do firmy, która nazywa się RTA i ona ma pieczę nad wszystkimi biurami nieruchomości i to jest bardzo ważne, ponieważ tam ten wasz bond, że tak powiem, leży. I jeżeli będą jakieś sprawy sporne, czyli agencja nie będzie chciała Wam oddać bondów, wy uważacie, że należy się Wam cały, to wtedy ta organizacja zajmuje się tym i wtedy do tej organizacji trzeba pisać. Myślę, że to jest takie bezpieczne, bardziej bezpieczne niż opcja, że pieniądze leżą u właściciela na koncie i wtedy jest problem z wyciągnięciem tych pieniędzy. Także tak to wygląda. Oczywiście mamy również bardzo ważną informację, od kiedy dany dom czy dany apartament jest do wynajęcia. To jest bardzo ważne i bardzo trudno faktycznie jest ucelować, kiedy z jednego domu się wyprowadzamy, a do drugiego domu mamy się wprowadzić, ponieważ musimy dać miesiąc wypowiedzenia tu, gdzie mieszkamy, albo miesiąc wypowiedzenia, ale tak naprawdę jesteśmy zobligowani do terminu wynajęcia, to znaczy możemy dom wynająć, zależy jak agencja i jak właściciel sobie życzy. Nieraz jest to pół roku minimum, a nieraz jest to rok. Po okresie roku wtedy dalej agencja może nam przedłużyć wynajęcie tego domu albo może nam odmówić, także z różnych przyczyn, tak? Nie wiem, właściciel chce się wprowadzić albo chce sprzedać, albo 100 tysięcy jest spraw, które mogą wpłynąć na to, czy będziemy mieli przedłużone wynajem tego domu, czy nie. Także to są te informacje i właśnie trudno jest nieraz ucelować to, że jak my się wyprowadzamy, tak jak było w naszym przypadku, a wprowadzenie się do nowego domu. Dlatego przez ten czas nasze rzeczy były u naszych przyjaciół w garażu, a my mieszkaliśmy znowu w apartamencie. I takie sytuacje również się zdarzają. Domy i apartamenty wynajmowane nam są przez agencję nieruchomości. Generalnie nigdy nie spotkacie się z właścicielem danego apartamentu albo danego domu. My się spotkaliśmy zupełnie przypadkowo, wynajmując pierwszy dom, który widzieliście na filmach, ale to dlatego, że nas sąsiedzi zaprosili na imprezę i tam przyszli właściciele tego domu, w którym mieszkaliśmy. Także bardzo miłe spotkanie, natomiast generalnie właściciela domu wynajmując nie widzicie. Wszystkie sprawy załatwiacie z agencją nieruchomości i wszystkie naprawy, które nie idą z waszych kieszeni, a idą z kieszeni właściciela, załatwiane są przez biuro nieruchomości. Oczywiście, jeżeli wy uszkodzicie coś w tym domu i to będzie wasza wina, no to musi iść z waszej kieszeni. To jest jakby naturalne i logiczne. Nikt nie ma z tym problemu. Teraz, aby wynająć dom, trzeba umówić się na inspekcję. Bez inspekcji domy nie są wynajmowane. Ja kiedyś pomogłam jednym osobom, które przeprowadzały się z Adelaidy tutaj i ja byłam na takiej inspekcji domu, a chyba Wam już o tym mówiłam, a nie te osoby, bo nie mogły tutaj być. Także ja zrobiłam im zdjęcia, przesłałam i Biuro nieruchomości zanotowało, że to ja byłam na tym spotkaniu zamiast właścicieli, ale faktycznie trzeba być i trzeba zobaczyć, jak ten dom wygląda. Zresztą ja radzę zobaczyć, ponieważ zdjęcia wyglądają kompletnie inaczej niż dom jest w rzeczywistości. I można się miło rozczarować albo niemiło. <laughs> To zależy, jak to wygląda. Także ja zawsze proponuję, żebyście zobaczyli sami i musicie zresztą to zrobić. Także proszę się umówić na inspekcję. Na stronie internetowej będziecie mieli informacje, do kogo zadzwonić i jak tą inspekcję umówić. I teraz to też jest nowość, jeżeli chodzi o polskie warunki. Jak przyjeżdżacie na taką inspekcję, to nie jesteście sami, tylko Biuro Nieruchomości zaprasza wszystkie zainteresowane osoby danym domem na jedną godzinę. Więc jak my oglądaliśmy domy, to naprawdę tych osób było pełno i obijaliśmy się, <laughs> można powiedzieć, o dane osoby. Wtedy od takiego biura bierzecie aplikację, którą trzeba wypełnić. To aplikację już wypełniacie w domu, chociaż my jak się pojawialiśmy na przykład w domu, który chcieliśmy bardzo wynająć, widzieliśmy już na zdjęciach, to byliśmy przygotowani i mieliśmy już taką aplikację ściągniętą ze strony internetowej i już na miejscu daliśmy pani taką aplikację już wypełnioną z tego biura nieruchomości i byliśmy faktycznie pierwsi. Także dom, który wynajęliśmy ostatnio, nie ten, tylko nie, to nie ostatnio, tak, przedostatnio, to dokładnie tak zrobiliśmy i myślę, że tym wygraliśmy, dlatego że byliśmy pierwszymi osobami, które złożyły tą aplikację. Aplikacja się spodobała, ja zaraz powiem, co tam trzeba zrobić i o co chodzi w tej aplikacji, więc ten dom dostaliśmy. Tak to wygląda. Bardzo ważna informacja jeszcze przed inspekcją, czego się możecie spodziewać, to znaczy mieszkania, domy i apartamenty nie są umeblowane. Jeżeli są umeblowane, to jest specjalnie zaznaczone, że zostają z meblami, natomiast generalnie nie są umeblowane. Co zostaje, co jest w takim domu, to są elementy, których generalnie nie można wymontować, jak zmywarki specjalnie wmontowane, czyli zmywarki zawsze są, często są mikrofalówki już i kuchenki gazowe bądź elektryczne. Natomiast lodówki, pralki, absolutnie to są sprzęty, które musicie kupić sami. Także jeżeli oglądacie, jeżeli jest inspekcja, to bardzo proszę sprawdzić, czy takie sprzęty działają, czy wszystko jest z nimi w porządku. Proszę sprawdzić, czy we wszystkich oknach są te screeny takie, czyli te siatki na oknach przeciwko owadom, pająkom i różnym innym towarzyszom, którzy by może chcieli razem z Wami zamieszkać, a Wy niekoniecznie ich chcecie. Także bardzo również proszę na to zwrócić uwagę.
Czy okna wychodzą na ruchliwą ulicę, czy na spokojną? Jaka jest ten teren, gdzie będziecie mieszkać, to jest bardzo ważne. Czy są duże sypialnie, czy wszystkie sypialnie mają szafy wbudowane, tak jak z tyłu u nas widzicie. Dlatego, że w Australii generalnie powinno być to normą i nie musicie wtedy kupować szaf. Jest to fantastyczne, uważam, i my we wszystkich sypialniach mamy szafy, bo jak wiecie, to nie jest biuro, tylko to jest dodatkowa czwarta sypialnia nasza, którą ja zaadoptowałam na biuro. Czy są wentylatory, czy jest klimatyzacja, czy wszystko działa. Także to wszystko bardzo proszę sprawdzić. Teraz aplikacja na dom, jak to wygląda. Proces wygląda generalnie standardowo taki sam. Każda aplikacja składa się z 2 do 4 stron i musicie wszystko skrupulatnie wypełnić. Dokumenty musicie podać i załączyć, które udowadniają wasz stały dochód, czyli tak zwane payslipy, które dostajecie na koniec tygodnia czy miesiąca, gdzie pracujecie. Kopie umów najmu z poprzednich miejsc, referencje, niezmiernie ważna sprawa, czyli czy wasze biura nieruchomości, które wcześniej byliście, dają wam dobre referencje, czy złe. My zawsze mieliśmy bardzo dobre, więc to jest naprawdę niezwykle istotna sprawa. Ja również, możecie, bo ponieważ ja również komuś dawałam referencję, żeby tutaj nowi mogli otrzymać do wynajęcia dom albo apartament. I ja również mogę podawać osoby, które mieszkają w Australii trochę dłużej niż tam, nie wiem, pół roku i mogą o mnie coś dobrego powiedzieć. Także to jest następna bardzo ważna rzecz.